Siemano, witam ze słonecznych Węgier. Tak, przyjechaliśmy do Węgier po drodze, bo jedziemy na Chorwację, na Pelješac, czyli tam południowo-zachodnia część Chorwacji. I tak, wyjechaliśmy o drugiej, w sumie trzeciej w nocy wczoraj, czy w sumie to jeszcze dzisiaj, bo to dzisiaj. Przejechaliśmy do Barwinka, w Barwinku się przekimaliśmy chwilę i ruszyliśmy gdzieś koło pierwszej, chyba dwunasta pierwsza w południe, dalej tutaj w stronę yy, Koszyc na Słowację. No w Koszycach tam w sumie szybko przyjechaliśmy do Koszyce, w ogóle Słowacja tak szybko minęła. Ponad półtorej godziny i po Słowacji w sumie. No i dotarliśmy do Węgier, jesteśmy w połowie Węgier. Mniej więcej tak pewnie na środku. Zostało nam jakieś półtorej setki do tego, no, Budapesztu. I co? I będziemy kombinować, jak tam jechać dalej przez tą Chorwację, tak? Jeszcze nawet nie wiemy, gdzie będziemy stawać. Tutaj może coś sobie zjemy, jakiś placek po węgiersku. W ogóle coś węgierskiego byśmy chcieli zjeść, zobaczymy. No i zobaczcie, no, pogoda ekstra. Samochód upierdzielony, ale, ale przygotowany. Fajne są tutaj te stacje, znaczy stacje, parkingi, tak zwane te mopy. Nie wiem, czy to też tak samo nazywa jak u nas. Z tego względu, że no, jest dostęp do wody, można sobie pobrać, nalać wody ile się chce, bez problemu i są toalety darmowe. Więc to jest plus. Nie wiem, czy na każdych innych stacjach, czy w Polsce, czy gdzie indziej też tak jest. Oddzielny parking jest właśnie dla osobówek, tutaj z tej strony jest dla tirów. Tam jest chyba autostrada, to jest raczej autostrada, to nie jest ekspresówka. I co? No i tak to wygląda, no. Mogę wam, nie wiem, odwrócić aparat, pokażę wam tak, żebyście mnie nie widzieli tylko, no to zobaczcie, tak wygląda to wszystko tam, nie? Zobaczcie. Tu stoimy. Są parkingi dla inwalidów. Ale słońce naprawdę jest mocne, strasznie razi. No i nie wiem, tutaj to raczej nie, ale będziemy chcieli gdzieś podjechać w takie miejsce, może mi się uda kawałek polecieć dronem tutaj w Węgrzech. O takie parkingi widziałem tutaj są co jakiś czas. Właśnie dosłownie tak samo zrobione. Właśnie takie budki z toaletami i właśnie ta woda, nie? Wystarczy nacisnąć. To wystarczy nacisnąć i woda sobie leci. To jakieś tam ogłoszenia. A, tu jest dla kobiet. Tu jest dla mężczyzn. Ma być kamerowany. Zaraz zobaczymy, jak ta woda nawija.
Fajne. Podoba mi się. Takie coś powinno być na każdej stacji i dodatkowo powinno być, znaczy stacji parkingu czy stacji ogólnie. I jeszcze dodatkowo powinny być moim zdaniem prysznice. Nawet i płatne, ale powinny być. Chociaż w sumie no, <laughs> myślę, że darmowe to wtedy wcale by kurczę nie były jakimś tam, nie wiem, obciążeniem dla budżetu państwa, bo trochę wody, aby był jakikolwiek, nie wiem, dostęp do, do tak zwanej słuchawki prysznicowej i, i odpływ z tego i to wszystko. Więc takie coś powinno być. Tu są jakieś drzewa nietypowe. Nie wiem, czy to nie jest głóg. Tak, to jest głóg. To jest głóg i to niedojrzały, ale to ten o większych owocach. No widzicie? Nawet są fajne, można roślinki pooglądać. Tam widziałem klona. No takie spore te owoce głogu. Bo to nie wygląda mi na jarzębinę. A może to jarzębina, jakaś, jakiś jarząb. Tylko liście do głogu podobne. Nie wiem, jeżeli ktoś wie, to dajcie znać, co to za cudo. W sumie to spróbuję. Może się nie otruję. W ogóle nie ma smaku. A to jest prawdopodobnie czeremcha jakaś. Nie, coś jeszcze całkiem innego. Dobra, nie wiem, tam o, widzę, na pewno jest dąb. Jakiś dąbek. No i sosny standardowe, nie? No ale tutaj to, to mnie zaciekawiło, co to jest w ogóle za roślina. Jeszcze tak zbliżę. Jak ktoś wie, co to jest, piszcie w komentarzach. A ja spróbuję znaleźć, się dowiedzieć. Dobra. W sumie to tyle. Jeszcze jakieś o ławeczki. Tylko że no pewnie to jest dość stare, bo wydaje mi się, że kupę lat mają te trasy właśnie w Węgrzech, dawno były robione. Więc raczej yy, nie są, nie są pierwszej młodości. I no już to jest wszystko poniszczone, widać od razu. Ale co? Yy, jest, tak? I w miarę się trzyma, w miarę to jest utrzymane w jakimś tam ładzie i, i, i w jakichś tam normach. Że jeżeli ktoś chce dostęp mieć do tych rzeczy typu woda, toaleta, ławeczka, to jest. No. Jeszcze nagram też kawałek z tego, jak będziemy jechać pewnie z trasy, co tam widzimy po trasie. Ale głównie to słoneczniki. Nie, nie widzę w ogóle papryk. Upraw papryk w ogóle nie widzę. Głównie są słoneczniki. I co?
O, tam mirabelki jakieś są chyba. No, mirabelka. Dobra, z aparatu i tak nie będzie tego widać. Dobra. Siemaneczko ponownie. Lecimy sobie przez Węgry. Tak jak mówiłem, jesteśmy mniej więcej w połowie. Słońce nawija jeszcze. Jest godzina siedemnasta. Bardzo ładna pogoda. Tutaj na boku zobaczcie. Pola słonecznika już gotowe do koszenia praktycznie. Dojrzałe, cały popalony. Z tej strony to samo. Widać? Mam nadzieję, że widać. Tak to wygląda. Nawigacja ustawiona. Ograniczenie sto trzydzieści. I lecimy. O, zobaczcie, Budapeszt sto trzydzieści siedem kilometrów. Więc trochę mamy jeszcze do Budapesztu. No plan jest, żeby tu coś zjeść. Jakiś fajny placek może. Ale zobaczymy. Na pewno gdzieś staniemy i coś zjemy. No i właśnie trafiliśmy na jakąś stację. Tutaj zobaczcie sobie, tak stacja wygląda. Mol. I L P G nie ma, więc nie tankujemy, ale tam jest Max Mel Box, coś takiego. Mailbox. I tam sobie kupiliśmy o takie pizze węgierskie. Nie wiem, czy to jest mrożone, czy to jest faktycznie na świeżo robione. Raczej to jest pewnie nie, nie robione na świeżo, bo czas yy, do podania trwał pięć minut. No ale w smaku są dobre. To jest hawajska, a tutaj jest ten. Tu jest, yy, już nie pamiętam, jakaś coś na M G, coś może w stylu margarity, tylko z kiełbasą. No, tak to wygląda. Więc no ogólnie są dobre, więc jemy i spadamy. Z ketchupiksem Madero. Biedronka musi być, nie? Dobra. Tak patrzę, to Węgry to w większości to jest taka totalna równina, nic tu się w sumie nie dzieje. Słowacja jest taka bardziej malownicza. Są e, jakieś wyżyny, górki, pagórki, fajnie ułożone pola, w niektórych miejscach fajnie ukształtowane wioski. Te budynki, fakt, że to jest stare budownictwo, bo widać od razu, że tak od dziewięćdziesiątych lat prawie komuną wali, ale ogółem jest y, nieźle, nie? A tutaj to totalnie jest tak płasko, nic nie widać. Non stop tylko słońce, asfalt. Co jakiś czas tylko jakiś kawałek zieleni i pole właśnie słonecznikowe. Żadnej takiej fabryki nawet nie widziałem. Może tutaj jeszcze nie nastąpiło. To nie wiem, nic nie widać pewnie. Pokoszone są łąki i kawał ziemi. Bardzo podobna trasa przez tą, te Węgry jest jak tutaj w Czechach, nie? Że podobna autostrada, podobnie właśnie pas zieleni pomiędzy i tak dalej, nie? Zarośnięte krzakami, delikatnie podkaszane. W sumie niczym się bardzo nie różni właśnie z Czechami.
Tak trochę szara tutaj bele. No są gospodarstwa, co nie? Są gospodarstwa. Ale tak ogólnie to jakoś tak pusto jest tutaj. Nie wiem, nie pamiętam jaką ilość ludności ma Węgry, ile mają. I w ogóle, ale ogólnie to jest tutaj tak pusto. Dobra, to na tyle, nie? Będziemy gdzieś się pewnie widzieć bliżej Chorwacji. Siemaneczko. Jesteśmy w Budapeszcie. Przejeżdżamy tutaj przez praktycznie centrum miasta. Był chyba jakiś mecz czy coś w tym stylu, bo policja cały czas tutaj praktycznie na każdym skrzyżowaniu, yy, no jak to się nazywa, kieruje ruchem. Zobaczcie te stare budynki, żółte taksówki, bolty. Ciekawy motyw, ciekawy. Korek całkowity, w ogóle całe miasto jest zakorkowane przez to. Nie wiem, co to za wydarzenie, ale tak podejrzewam, że to był mecz. W sumie może poczytam, będę wiedział wtedy, co to było i opiszę w opisie. To właśnie tak postanowiłem nagrać wam taki film, jak to wygląda to miasto. Tutaj w, w centrum. Pchają się na chama wszyscy, nawet piesi, kurczę, na, zielonym, na czerwonym przełaź próbują. Więc trzeba, widzę, uważać. No ale ludzi sporo na ulicach. Nie wiem jeszcze, czy to jest spowodowane tym wydarzeniem. O, zobaczcie, co tam jest. Trachycarpus fortunei. Widzicie? Na Słowacji też kilka widziałem sztuk, pod głównie tymi, pod y, hotelami, bądź jakimiś takimi budynkami właśnie. A tutaj przy sklepie stał w doniczce w Budapeszcie.
Nie wiem, czy dobrze wam widać już nie, ale no ciekawie to wygląda. To jest dość ciemny obiektyw, więc może być mało widać ogólnie, ale no wiem, nagrać trochę cokolwiek. Tyle w sumie z Węgier, ale to jest taki pierwszy startowy. Nie chciałem, mówię, nagrywać o Słowacji, bo Słowacji to pewnie większość z was było. W sumie nic ciekawego tam nie ma, tutaj Węgry są troszkę bardziej już może zróżnicowane i dlatego tak postanowiłem, że coś tam nagram. To na razie, jak chcecie obejrzeć całą serię, jak się podobało, to mówię łapka w górę, subskrypcja mile widziana też, więc y, wtedy będziecie mogli każdy odcinek mieć na bieżąco, będzie was informowało o tym, że dodałem sobie każdy, żadnego w sumie nie ominiecie i co, no i w komentarzach piszcie, szczególnie piszcie, co to może być za cudo tam właśnie. Czy to jest faktycznie głóg, czy jakiś może jarząb, czy coś. Na razie, do następnego, cześć.